Dobrze, moi drodzy, żeby nie było, tak, że nie było z tego filmu, tak, a skoro odnowione, tak wszystko dane, tak, to co musi być z tego na YouTube za chwilę, to ja to dam, spokojnie, to nie zginie. Bo to, co będzie typowe, to typowe, a to, co będzie twórcze, to wy wiecie już, bo wy wiecie, jakie ja twórcze dam, tak, na temat wolność, jeden set, drugi set i linkowy, tak, z tym utworem, czy tam singlem, tak, bo zapisałem jako singiel, ale to jest oficjalnie utwór, bo wydany został jakoś kiedyś jako utwór, tak, kiedyś, kiedyś, a teraz jako singiel, ponieważ jakby o-, wartość odnowiona została, tak, bo chodzi o was, chodzi o mnie, tak, chodzi o ciebie, oczywiście, bo to jest piosenka, która dotyczy was, tak, ciebie, mnie, bo to jest utwór, który, ja wiem, że kiedyś na temat tego, tego wydania był film, tak, był fizyczny na YouTubie, na Instagramie, wiem o tym, kiedyś to było, kiedyś ale to było, no ale wiadomo, że skoro jest nowe, tak, odnowione od, od życia, tak, wartości życiowe, no to wiadomo, że ponownie ten filmik musi być, bo tutaj jest na temat i tego wydania, tak, i tu jest na temat tego kupna, tak, czyli to, co będzie fizycznie z tego singla, bo, bo, bo jego nie będzie na Creativity dwójeczce, nie będzie go na, nie ma go na Summeris, nie ma na Promyku, tak, nie ma na Lód, wiadomo, tak, bo te ery są o wiele ważniejsze niż ta era, ale ta era też jest ważna, bo ona też jest taka życiowa, tak osobista, bo to dotyczy was, mnie i ciebie. Więc ja wiem, że wysłuchacie, tak wiem, że streamujecie, tak ktoś oglądał ten utwór, więc bardzo mnie to cieszy, ale kto nie zaglądał, to koniecznie niech sprawdzi, bo na Instagramie, bo na Instagramie Korolka też macie ten utwór wydany. Na stronie go linkowo odnawiał nie będę, bo kiedyś dałem link, tak, do tego utworu, bo, on, bo na stronie on fizycznie jest, jako wirtualny produkt oczywiście, wy go macie na stronie, tylko mi chodzi o to, że link był z kiedyś, tak, teraz, do, teraz nie dawałem, bo na Instagramie i na YouTube wystarczy, sądzę. Bo to, co jeszcze z tego na YouTubie będzie za chwilę, to będzie, spokojnie, to za chwilę dam, bo ja to oglądam oczywiście, ale yy, ja za chwilę to dam to, co muszę, tak więc spokojnie. A na razie jest filmik, tak, czyli ten filmik będzie na Instagramie, tak i jutro go i wydam na YouTube, czyli jutro go na YouTube dostaniecie, tak dzisiaj jest na Instagramie oczywiście, a jutro na YouTubie. Więc mam nadzieję, że jakoś to będzie, będzie git, dobrze, bo utwór yy, od, doznał niezwykłego odnowienia, tak, czy jakby ja nie chciałem tego odnowić w ogóle, bo jakby ja nie wiem, czy jest życiowa piosenka, ale nie chciałem tego odnowić oficjalnie, no ale jednak wydałem to wydałem, tak opisałem, wszystko jest, bo z notatnika, tak, bo z tą kartką i z tą kartką macie na stronie, macie na Instagramie, tak na YouTubie to będzie, bo z notatnika też macie, tak macie relacje, screeny, tak, więc wiecie, że to wydałem, tak rolki macie, wydane macie na YouTubie, już są gliniarze, super, bo doznał niezwykłego odnowienia, tak, czyli został wydany ponownie na YouTubie, tak, i na Instagramie oczywiście, więc zachęcam do słuchania, bo ważny singiel, bardzo ważna era, tak też życiowa, też jest zapewne do słuchania, więc zachęcamy listy Hitch, tak, bardzo życiowa, też cenny utwór, tak, bo to opisuje mnie, was, więc zachęcam jak najbardziej, Out Now, Listy Hitch, tak, do kupienia fizycznie i, y, ten singiel będzie, bo nie ma go na żadnej płycie, oczywiście nie ma go na Szczomie, nie ma go na Wonelie, tak, aż tak dobrze nie ma, ale bo to nie jest er, wodna era, tak, to jest, to jest życiowa era, to jest życiowy utwór, oczywiście, wiem, że słuchacie, Być może wam się spodoba, więc bardzo mnie to cieszy, ale mm, do kupienia on będzie tylko fizycznie, tak, bo nie będzie go na żadnej płycie, tak, nie będzie na C D, nie będzie, będzie C D, będzie winyl, ale kasetki nie będzie, tak, nie będzie wariantów okładkowych, nie będzie teledysków, nie będzie albumu wersji, tak, bo to jest na Loot and Vault. Wiecie, że ludzie są o wiele ważniejsze niż wolność, wiadomo, tak, bo ja tu mówię o wolności, ale inne rzeczy są ważniejsze, tak, Nadzieja, Czysty Promyk czy Odcień Życia, to są ważniejsze ery niż ta era, ale to też jest ważne, bo C D winyl za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, wiecie, że ta cena jest inna C D na winyl, tak, bo bluza torba do wolność może być do okładki albumowej singla, może być bluza torba, bo ja tu nie mam zapisane bluza torby, nie mam zapisane, ale bluza torba może być, bo kasetki nie będzie, oczywiście okładkowych wariantów nie będzie, tak, nie, że mi się nie chce, tylko po prostu ja nie, ja nie planowałem wariantów do tej ery, tak, bo ja tworząc tą erę, tak, początkowo, teraz odnowiłem, jak ją wydałem, ja ją stworzyłem dla oficjalnej okładki, nie dla wariantów, tylko na oficjalną okładkę, więc wariantów okładkowych do tego utworu nie będzie, tak. Tak samo jak Zimnej Herbaty, jest oficjalny singiel, wystarczy, tak. Oczywiście to nie jest From the Vault, tak, to nie jest era From the Vault, ale to też jest ważna era, tak, bo z naklejką, bo folia naklejka na ten winyl C D będzie, tak, że wolność proszę to i to, że ma to i to. W środku te fotki, co ma wolność, tak, na stronie było jakieś posty na YouTube, na Instagramie, listę here, to one są na wariant C D winylowej, tak, czyli cztery dziewięćdziesiąt dziewięć na to i na to. Naklejka i folia do tego i do tego, tak, fotki w środku do tego i do tego, tak, okładka albumowa do tego i do tego, tak, z przodu, z tyłu. Tyle, cena jest tego i tego. Bluza torba, okładki albumowej Wolność też będzie kiedyś do kupienia, tak, fizycznie to będzie, na stronie to będzie, na, w sklepie to będzie. Bluza torba do okładki albumowej Wolność będzie, więc spokojnie to będzie, bo fotki Wolność tutaj, singiel Wolność to oczywiście macie go wydane, więc zachęcam, bo to tam jest w razie czego. I to tyle, tak, bo wczoraj był filmik na temat Przepraszam Ciebie, więc wczoraj byłoby to, a dzisiaj było to, tak, bo dzisiaj, bo doznał jest w ogóle odnowienia, zachęcam do słuchania, bo to tam jest, tak, na Instagramie, na YouTube, tak to jest. Teraz będę dawał to, co muszę jeszcze z tego wydania, tak, na YouTubie i no i to wszystko, tak, może? No, bo do kupienia jakieś będzie fizycznie, bo to jest wydanie, to jest single, tak, utwór, single, bez różnicy, to jest to i to. A wiecie, że to tutaj jest ważne, to jest ważne, więc do kupienia to będzie fizycznie, z jakąś folią, tak, dobrze, osobnej w ofertach, tak, bez torba też będzie, tak, listę hero oczywiście, sobie serduszko, zachęcam do słuchania.